Мама! Господи! Боже милый! Что это делается?
Влетели в дом, и адразу паперу на стол, że będzie obszuk, a mnie pod ręki.
Wtargnęli do mojego domu i położyli na stole nakaz przeszukania. W domu była wtedy ze mną młodsza córka.
За торбу мне же дайте одеться.
Mówiłam, żeby dali mi się chociaż ubrać.
Под ręki w ten bus.
Wtedy złapali mnie mocno za ręce i wyprowadzili do minibusa.
Мне же дайте одеться. Oni mnie pod ręki w ten bus.
Група мужчын зноў жа бакавікі.
Kiedy wyszedłem rano z domu, napadła na mnie grupa zamaskowanych mężczyzn. Założyli mi worek na głowę, ręce skuli kajdankami, a potem rzucili mnie na podłogę samochodu.
І адразу мне мех на галаву, кайданкі за спіну, кінулі мяне ў машыну, на падлогу.
Po drodze wielokrotnie mnie bili.
Куды вы меня везете?
Zapytałam, dokąd mnie wieziecie, ale usłyszałam tylko, tam gdzie trzeba.
Они mówią, że куда надо, туда везем. Так сидела.
Okazało się, że jechaliśmy do KGB.
До КГБ повез. Ten dzień ja nigdy nie zapomnę.
Tego dnia nigdy nie zapomnę, bo kiedy wyprowadzili mnie wtedy z domu, zabrali mi całe życie.
Zabrali z domu wszystko życie.
Это не быў допыт, гэта было просто такое, не ведаю, это такое затад крыві каля сцяны.
Tego nie można było nazwać przesłuchaniem. To było, nie wiem nawet jak to nazwać. Taka żądza krwi.
Ты разумееш, што калі ты будзеш падаць, кайданкі за спиной рукі, ты будешь падаць, ты не зможаш падтрымаць.
Stałem twarzą do ściany, ręce miałem skute z tyłu. Czułem, że zaraz upadnę.
Я памятаю, што сказаў, што зараз упаду, што нейкі там чалавек тых, хто пратэстуе, тысячи,
Pamiętam, co powiedział jeden z nich, kiedy im o tym wspomniałem. Takich jak ty, którzy protestują, są tysiące. Twoje miejsce zajmie następne. Nam wszystko jedno.
Я з аднаго боку разумею, што
Zrozumiałem wtedy, że mogę już stamtąd nie wrócić i że jeśli coś by mi się stało, nikt nawet nie musiałby tego odnotować.
з табой нешта здарыцца, гэта но так выйшла. А з другого боку разумею, што вось гэты чалавек, які гаворыць пра то, што тысячи людзей
Po prostu tak wyszło. Z drugiej strony te tysiące protestujących ludzi dawały nadzieję, bo to oznaczało, że są tysiące takich jak ja, którzy nie godzą się na przemoc i fałszowanie wyborów.
не згодныя з гэтым гвалтам, не згодны з фальшаваннем выбараў, не згодны з фальшаваннем выбараў.
To było przebudzenie, to było dużo.
Rok 2020 to było takie przebudzenie narodu białoruskiego.
To nie mogę wam nawet opisać, co to było, bo tak to było.
Tego, co wtedy czułam, nie da się opisać słowami.
Ja to była na wyborach, siedziała naziralnikiem za wyborami.
W 2020 byłam obserwatorką wyborów. Nie dali mi akredytacji, więc nie mogłam wejść na salę.
Mnie nie akredytowali, ja siedziała tam w foyer.
Siedziałam w przedsionku.
25 Była zatrzymana суткой.
Potem zatrzymali mnie na ulicy podczas protestu.
Города Гродно сидели.
Byłam przetrzymywana przez kilka godzin, a razem ze mną ze 100 innych osób.
Zatrzymali туди каля 100 чоловік. Потім был суд, там был штраф назначен.
Myślę, że to też miało wpływ na mój wyrok.
Wszystko było.
Oficjalnie, tak jak reżim to przedstawiał, to została pani nazwana terrorystką.
Tak, ja terrorystka jest, babka terrorystka.
Tak, terrorystką.
Jest terrorystka, ale po co terrorystka?
Babcia terrorystka.
Co ja takiego zrobiła, nie wiem.
Tylko co ja takiego zrobiłam, żeby być terrorystką?
No co ja zrobiła, żeby być terrorystkой? Że tylko wpuściła człowieka, żeby on zanocował, попросту puściła nie tego człowieka.
Przyjęłam do domu człowieka, który potrzebował noclegu, naszego działacza społecznego Autuchowicza.
Żeby on zanocował, nakarmiła jego i herbatkę napoiła.
Nakarmiłam go, dałam mu herbaty i to wszystko, jeśli chodzi o mój terroryzm.
To wszystko, co ja zrobiła z tego terroru. Преступная группировка. Że te пенсионеры там з Бреста, потім з Баранович, потім з Мінська, там ще хтось з Гомеля ще був.
Mieliśmy być zorganizowaną grupą przestępczą, emeryci z Brześcia, z Baranowic, z Mińska, z Wołowyska, ja z Grodna, ktoś z Homla.
Уголовный кодекс, то там дуже будет человек, а на него wszystko можно повесить.
Jak to u nas mówią, dajcie człowieka, a paragraf się znajdzie.
Nic говорить я не wiem, то oni говорили, я не będę prosić od człowieka, bo lepiej odsiedzę srok, ale nikogo chlusić nie będę.
Kiedy mnie przesłuchiwali, odmówiłam składania fałszywych zeznań. Powiedziałam, wolę odsiedzieć wyrok, ale nikogo nie będę oczerniać. No i dali mi za to 20 lat.
No i mnie dali 20 lat. Пенсионеры, ну то нам już.
Jako emerytka myślałam, że to bilet w jedną stronę.
Jak to mówili, bilet w jedną stronę.